Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na tym kanale. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym poruszyć temat dotyczący wybaczania. Ja o wybaczaniu mówię bardzo dużo w filmach o, o osobach narcystycznych, bo rzeczywiście ten temat jest wzniosły. Wszyscy żyjemy tak idealnie rzecz ujmując, chcielibyśmy żyć w zgodnym, tolerancyjnym, dobrym środowisku, tak żebyśmy nie kłócili się, nie było między nami zwad, żebyśmy się wszyscy rozumieli. I do tego każdy człowiek dąży. Natomiast kiedy wydarzają się, a wydarzają się i to dość często, sytuacje, w której druga osoba robi nam przykrość, nie, nie zrozumieliśmy się do końca, coś nie tak między nami zaiskrzyło, nie nadajemy na tych samych falach i ktoś wykonuje niegrzeczność wobec drugiej strony, bardzo często staramy się tą sytuację wyjaśnić, porozmawiać, dojść do kompromisu. I nawet jeśli ktoś uczyni nam coś bardzo brzydkiego, ale w trakcie rozmowy postaramy się sobie to wy- wyjaśnić, zrozumieć i tak dalej, następuje coś, co można nazwać wybaczeniem. Coś, co doprowadza nas do sytuacji, w której nie gniewamy się już na tą osobę i wydawałoby się, powinniśmy zapomnieć. Wybaczenie nie polega na zapomnieniu. Wybaczenie polega na tym, aby mm, zrozumieć, spróbować od początku, ale w naszej przestrzeni głowy zawsze to pozostaje. I tym jest wybaczenie. Wybaczenie jest zrozumieniem. Wybaczenie jest przyzwoleniem na to, że ktoś może mieć wady, bo każdy z nas posiada trochę ciemniejszą stronę swojej osobowości. Więc wybaczenie jako takie polega na tym, że rozumiem Cię, człowieku, drugi po drugiej stronie, że możesz nie być w tym dobry, może nie udało Ci się, może Twój własny regres, może cokolwiek innego spowodowało, że mnie zraniłeś. Dlatego wszyscy staramy się sobie wzajemnie wybaczać. Ale wybaczenie to nie zapomnienie. Wybaczenie to nie nic nie się nie wydarzyło, bo nie bylibyśmy inteligentnymi i rozwijającymi się jednostkami, gdybyśmy z tego, co robią wobec nas inni ludzie, nie wyciągali wniosków. I chciałabym dzisiaj poruszyć ten temat w odniesieniu do osób narcystycznych, z którymi mam wrażenie, że wybaczenie z naszej strony polega zupełnie na czymś innym. Osoba narcystyczna odczytuje wybaczenie, przebaczenie, zapomnienie jako zupełnie coś innego i mocno wypaczone niż to słowo jest. E, więc, moi drodzy, często w, uważamy, że wybaczyć osobie narcystycznej to znaczy zapomnieć. Natomiast osoba narcystyczna niestety wybaczenie wykorzystuje jako kolejny etap manipulacji, kolejny etap zniżenia Twojego poczucia własnej wartości i tego, że wykorzystuje go. Dzisiaj oczywiście w pięciu punktach chciałabym pokazać Wam, dlaczego wybaczanie, zapominanie tego, czego od nas de facto oczekują osoby narcystyczne, powinno mieć miejsce, dlaczego to jest tak niebezpieczne dla nas i czemu w późniejszym etapie nasze mechanizmy zaczynają działać zupełnie przeciwko nam. Bo ja zachęcam do tego, żeby wybaczać, ale najpierw samemu sobie, co się wydarzyło, dlaczego któryś raz popełniliśmy te same błędy. Natomiast y, zawsze w zachowaniu innych osób powinniśmy dla siebie wyciągać wnioski, y, rozumieć, co nas zabolało, dlaczego nas zabolało i też pamiętać, że ta osoba potrafi się w taki, a nie inny sposób zachować. Przyjrzyjmy się pierwszemu powodowi, dla którego wybaczenie osobom narcystycznym może zapędzić nas w jedną wielką pułapkę. Bo o ile osoby narcystyczne uwielbiają korzystać z karty, białej karty, czystej karty, rozpoczęcia wszystkiego od początku, dotyczy to wyłącznie ich negatywnych i bardzo złych zachowań. Wtedy, kiedy ty musisz mu wybaczyć, często usłyszysz od osoby narcystycznej informację: zacznijmy wszystko od początku, e, zróbmy tak, że to nie miało miejsca, e, postarajmy się, aby wszystko było od początku, ale dotyczy to tylko zresetowania jego, jej win. Natomiast kiedy w drugą stronę chciałbyś, żeby twoje niegrzeczności, faux pas, coś wyszło nie tak, nie było brane pod uwagę, bo przecież możemy sobie wybaczyć i dalej iść, wyciągnąć wnioski, bo ty wyciągniesz te wnioski, osoba narcystyczna nie wyciągnie wniosków, w tą stronę nie będzie działało. Osoba narcystyczna będzie winiła ciebie zawsze i o każdej porze za każdą rzecz, którą będzie uznawała za winę. Kiedy będzie chciała poczuć, cię, poczuć, że ty jesteś temu winny, kiedy będzie chciała spowodować, żebyś miał do siebie żal, pretensje, aby wykorzystać to w przewadze, w rozmowie, w kontaktach, to wtedy nie zaczynamy białej karty, bo twoje winy są zawsze, ale to zawsze pamiętane i zawsze wypominane. Natomiast w tą stronę zresetowania win tobie nie wolno do tego wracać. Później usłyszysz takie zdanie, ty jesteś małostkowy, ty ciągle wracasz do tego. To będzie w następnym punkcie, aby za, zapomnieć o tym, co było. Więc pamiętaj proszę o tym, że winy, zresetowanie win działa tylko i wyłącznie w jedną stronę.
Kiedy działa więź traumatyczna, ciągłe wybaczanie, ciągłe e, zapominanie tego, co miało miejsce, bardzo często dla ofiar jest ulgą, jest pomocą w tym, że możemy zacząć wszystko od początku. Nie muszę o tym myśleć, nie muszę się nad tym zastanawiać, czy powinnam, powinienem odejść, czy powinnam zrobić taki, a nie inny ruch. E, Jest to natomiast droga donikąd, ponieważ ciągłe wybaczanie tych samych błędów powoduje, że one przestają w naszej głowie mieć jakiekolwiek znaczenie, czyli ile razy byś nie wybaczał, tym bardziej wchodzisz samodzielnie w coraz większą degradację swojej osoby. I narcyz o tym doskonale wie i będzie wykorzystywał Twoje dobre serce, Twoje wybaczenie, Twoją chęć do dalszej pracy nad związkiem, do tego, aby móc przez samego Ciebie degradować Twoją osobę. Bo za trzecim, czwartym, piątym razem zaczniesz dodatkowo czuć wstyd, że dajesz, pozwalasz w ten sposób się traktować i nie e, robisz nic, aby siebie ochronić. Więc pogłębiasz dynamikę wiązania w traumie coraz bardziej. E, często, kiedy zaczynam z Wami pracować, tak naprawdę mm, to jest nauk, że sama to pamiętam, nie widzimy tych rzeczy, które błędnie interpretujemy jako nie chciał, nie chciała, może się pomyliła, taki ma charakter. Nie widzimy w tym czegoś złego dla naszej, dla naszego związku. Uważamy, że tak ta osoba po prostu postępuje. Nie zwracamy już uwagi, kiedy nasz partner, partnerka źle nas traktuje w towarzystwie, kiedy nieodpowiednio się do nas odzywa, kiedy nie wykazuje dla nas szacunku. Przestajemy na to zwracać uwagę i ta degradacja postępuje coraz dalej. Więc narcyz pozwala sobie coraz bardziej, coraz bardziej degradować Twoją osobę i tak naprawdę ją niszczyć. Drugim powodem, dla których wybaczenie osobie narcystycznej może przynieść Wam niestety niekorzyści i wcale dobrze nie służy, jest to, że osoba narcystyczna poprzez wymuszenie na Tobie wybaczenia, takiego wykreślenia wszystkich win, które, o którym mówiliśmy w pierwszym punkcie, posłuży jako e, zabezpieczenie swoich przyszłych złych zachowań. Czyli osoba narcystyczna doskonale wie, że dalej się będzie tak samo zachowywała, ponieważ jest wysoce upraw- uprawniona do tego, żeby czuć się lepiej, ważniejszą od Ciebie, żeby móc się zachowywać, więc gorzej. Więc Tym wybaczeniem chce zabezpieczyć siebie, że kiedy już ponownie pojawi się sytuacja, w której dokona dokładnie takiego samego przestępstwa wobec ciebie, tak to nazwijmy, to powie i usłyszysz od niej słowa, ale my znowu wracamy do tego tematu, kiedy jej zarzucisz, ale zobacz, znowu mnie dewaluujesz wśród znajomych, znowu e, adorujesz moje przyjaciółki, koleżanki, nie zwracasz na mnie uwagi, znowu się ze mnie śmiejesz, flirtujesz z innymi mężczyznami. Kobieta powie, ale ty jesteś marudny, ale ty e, cały czas wracasz do tego samego tematu, przecież już to omówiliśmy, przecież już zrozumiałeś te rzeczy. No właśnie, zrozumiałeś, ale wybaczenie dla osoby narcystycznej jest wykreśleniem, wymazaniem. Tego już nigdy nie było. Jeśli mi raz wybaczyłeś, to znaczy, że zrozumiałeś tę sprawę, że ja taki jestem, tak osoba narcystyczna myśli. Dlatego ym, zastanów się i w tym momencie z, ponownie powtarzam Ci, wy, wypowiedz takie zdanie, które mówi: okej, ale Ty nic z tym nie zmieniłeś, ochroń siebie, dlatego że ponawiam, każde kolejne wybaczenie będzie dla Ciebie degradacją coraz niższą siebie. Jeżeli Ci się coś nie podoba, to musisz wiedzieć, że to Ci się nie podoba i wybaczenie nie oznacza, że nie patrzysz już na te rzeczy i nie, nie masz do nich pretensji. Masz do niej pretensje, może Cię to ranić i to Tobie się nie podoba, więc musisz znowu ponownie stać za sobą, bo to, że osoba narcystyczna wybaczyłeś jej jedno zachowanie, które było wobec Ciebie przestępstwem, niefajnym zachowaniem, nie oznacza, że zaakceptowałeś to zachowanie, tylko wybaczyłeś to, że ktoś coś takiego zrobił. Wybaczenie polega na tym, że druga osoba rozumie, że coś tu się nie tak wydarzyło. Kolejnym sposobem, w jaki osoby narcystyczne wykorzystują Twoje przebaczenie, jest gaslighting, czyli takie powiedzenie, zaprzeczenie temu, że w ogóle przebaczenie, wybaczenie z Twojej strony było niepotrzebne, bo możesz w tej fazie, w tym, w tym zachowaniu usłyszeć takie, ale ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego Ty się wtedy na to obraziłeś, dlaczego Ty byłeś taki przewrażliwiony na tym punkcie, ale Ty jesteś na swoim punkcie uczulony, wyczulony. Nie jesteś, to mogło Cię zaboleć. I osoba narcystyczna powinna zrozumieć. Osoba, która chce zrozumieć, bo osoba narcystyczna oczywiście tego nie zrozumie. Natomiast Ty powinieneś pilnować i dbać o to, że jeżeli to Cię zabolało, to Cię zabolało. To są typowe frazesy osób narcystycznych, że nie powinno Cię to boleć, ale Cię to boli. Nie powinieneś tak czuć, ale tak czujesz, więc spróbujmy to sobie wyjaśnić. Spróbujmy o tym porozmawiać Natomiast osoba narcystyczna w tym przerzucaniu na ciebie winy nie będzie widziała swojego, swojego złego zachowania. Kolejnym bardzo, bardzo niebezpiecznym powodem tego, że osoba narcystyczna wykorzysta twoje wybaczenie dla niecnych celów, jest zawualowanie tego zachowania, wybaczenia jako wielkiej miłości i przeznaczenia. Czyli bardzo często możesz na przykład w sytuacji, w której osoba narcystyczna dokonała zdrady, usłyszeć, że gdybyś mnie naprawdę bardzo kochał, gdybyśmy się, gdybyś był mi przeznaczony, przeznaczona, to wybaczyłbyś mi. Czyli jeśli nie potrafisz tego zrobić i jest ci bardzo ciężko, to znaczy, że chyba jesteś złym człowiekiem. I to jest taka bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczna forma, dlatego że kiedy wybaczysz, zapomnisz o tym, spróbujecie do siebie wrócić, ale to się powtarza notorycznie, to w którymś momencie Twoja percepcja, Twoja głowa, Twoje podejście, myślenie będzie takie, że jeśli nie wybaczę, to jestem zły. To znaczy, że zaprzeczam temu, co się wydarzyło, że jesteśmy dla siebie najważniejsi i to jest prawdziwa miłość. Nie potrafię kochać, nie potrafię prawdziwie kochać, bo nie umiem się wznieść na wyżyny wybaczenia, na przykład zdrady. To też oczywiście jest bardzo dużo takich sytuacji, z którymi się z Wami spotykam. Nie potrafię wybaczyć i nie potrafię sobie poradzić, że mąż, żona mnie na przykład gorzej traktuje, że ktoś inny jest dużo ważniejszy, że nie, nie rozumie mnie, że wydarza się tyle rzeczy, z którymi ja sobie nie mogę poradzić, a mój mąż, żona, kolega, koleżanka obwinia mnie, że ja nie potrafię sobie z tym poradzić. I wtedy bardzo często dochodzi do kolejnego wiązania i takiego przerzucenia na siebie odpowiedzialności za to, że czegoś nie potrafimy zrobić, że skoro tego nie potrafimy zrobić, to znaczy, że nie potrafimy prawdziwie kochać, nie potrafimy być dobrym człowiekiem. Moi drodzy, macie prawo odczuwać to, co odczuwacie, macie prawo nie wybaczać zdrady, macie prawo czuć odrzucenie, macie prawo czuć e, takie rzeczy e, i zagłębianie się w to, e, czyli na przykład komentarz, który ostatnio przeczytałam pod filmem o e, zdradzie, e, przepraszam, o zemście, w którym e, ktoś postawił taki komentarz, że osoby, które nie potrafią wybaczyć, nie potrafią e, przejść z tym na porządku dziennym, tylko chcą zdrady, są osobami, które mają bardzo niskie poczucie własnej wartości I, i są osobami, które są no, niegodne, nie potrafią wybaczyć i są, muszą nad sobą bardzo dużo pracować. Tak, muszą nad sobą pracować, Ale taki komentarz wprowadza je tylko i wyłącznie w ponowny regres. Więc macie prawo do tego, żeby nie chcieć zdrady wybaczyć, żeby odrzucenia nie czuć. To trzeba oczywiście przepracować ze sobą, ale macie prawo tej osobie nie wybaczać przez jakiś czas. Macie prawo e, pracować ze sobą, co tam się wydarzyło, dlaczego mnie to tak bardzo zabolało. Bo przypominam, że osoby narcystyczne są naszym lustrem. Bardzo często, tak mówimy o tym, są osobami, które pokazują nam nasze braki, pokazują nam, gdzie jeszcze musimy dokonać pracy. Więc jeżeli nas to zabolało, no zdrada jako zdrada oczywiście będzie bardzo bolała i będzie bardzo trudnym tematem do przepracowania, bo jest to no, kłamstwo, które, którego dotknęliśmy i odrzucenie, którego, które odczuwamy. Więc oczywiście jest bardzo bolesna, ale musimy się zastanowić, dlaczego nas to tak bardzo boli, dlaczego tam pojawia się niemożność tego, tego przepracowania. Więc ten temat jest bardzo, bardzo trudny i to na to bardzo uwaga, bo musicie, musicie za sobą zawsze stać i widzieć, że macie do pewnych rzeczy prawo. Tak się dzieje, nie mogę tego wybaczyć, a próby zaszantażowania Was i powiedzenia, że jeśli tego nie potrafisz, to jesteś, to coś z Tobą nie tak, odsuńcie bardzo daleko. To trzeba przepracować, ale tam nie ma, nie ma poczucia winy. I kolejnym powodem, dla których osoby narcystyczne, piątym już, osoby narcystyczne, Twoje wybaczenie, Twoje zapomnienie, tak im się wydaje oczywiście, bo ciężko zapomnieć krzywdy, wykorzysta przeciwko Tobie, jest to, że obróci kota ogonem, że to Ty jesteś kłamcą. Więc dajmy na to, dojdzie do sytuacji, w której wybaczyłeś komuś, bo przepraszał na przykład za ową zdradę, za złe zachowanie, wybacza, wybaczyłeś, bo przepraszał, ale też wybaczyłeś, bo nie przepraszał dla świętego spokoju, dlatego że boisz się odejść, dlatego że nie chcesz, boisz się odrzucenia, boisz się samotności i wybaczasz tej osobie, chcesz zacząć wszystko od początku, ale ta sytuacja, jak to oczywiście z osobą narcystyczną, powtarza się drugi, trzeci, czwarty raz. I kiedy wracasz do tego tematu i chcesz ten temat przepracować i na przykład mówisz, nie powinienem Ci wtedy wybaczać, powinienem to zrobić inaczej, do czego masz prawo? Masz prawo cofnąć swoje wybaczenie, masz prawo powiedzieć nie, nie powinienem tego zrobić. Osoba narcystyczna oczywiście wykorzysta tą sytuację przeciwko Tobie i powie, no widzisz, to Ty jesteś kłamcą, bo powiedziałeś, że wybaczyłeś, powiedziałeś, bo oczywiście popłynie znowu na czystej, białej kartce, od początku wszystko zaczynamy, więc tak naprawdę ja pierwszy raz popełniłem błąd, pierwszy raz popełniłam błąd, czyli osoba narcystyczna zapomina, wymazuje, że nie wiem, miesiąc temu popełniła dokładnie to samo, albo tydzień temu powiedziała dokładnie to samo, co Cię tak bardzo zabolało. To dla osoby narcystycznej to jest czysta kartka, nowy rozdział.
I ty jesteś kłamcą, bo skoro wybaczyłeś, a wracasz do tamtych tematów, bo znowu to samo popełniłeś, osoba narcystyczna znowu to samo popełniła, to znaczy, że to z tobą coś jest nie tak, to ty masz problem. Ty, my mamy pamięć i wiemy, że pewne rzeczy się wydarzają, wydarzają się drugi, trzeci, czwarty i masz prawo, powtarzam, masz prawo cofnąć swoje wybaczenie w swojej głowie, masz prawo to zrobić. Więc jeżeli osoba narcystyczna zarzuci ci kłamstwo, zawsze odpowiedz w tej samej, w tym samym tonie. Posłuchaj, ale wybaczenie polega na tym, że obie ze stron chcą zmiany, a ty tej zmiany nie chcesz. Ja swoją zmianę dałam, dałem. Ja już wykonałem swoją pracę. Wybaczyłem ci, zaczynamy od początku, ale ty nie zaczynasz od początku, bo ty dalej popełniasz te same błędy, czyli to, co zrobiłam, było bez sensu. Niepotrzebnie ci wybaczyłam, bo ty i tak te błędy powtarzasz cały czas, więc dlatego do nich wracam. Musisz zrozumieć, że wybaczenie polega na tym, że ja wybaczam Twoje zachowanie, ale Ty zmieniasz to zachowanie albo się starasz zmienić to zachowanie. Natomiast wybaczenie w przypadku osób narcystycznych zawsze jest kolejną formą manipulacji, kolejnym, kolejną próbę zmiany dynamiki. Ja jestem ważniejszy, ja więcej mogę, ja jestem bardziej uprawniony, ty nie masz prawa. Moi drodzy, w krótkich relacjach ja zawsze proponuję, że jeśli ktoś oszuka mnie dwa razy albo ktoś potraktuje mnie dwa razy bardzo niegrzecznie, w sposób, który nie sprawia mi przyjemności, i ja po prostu zakańczam jakąkolwiek dyskusję na ten temat z nowo poznaną osobą. Z przyjaciółmi w dłuższych relacjach wygląda to troszkę inaczej, bo oczywiście staramy się dojść do kompromisu, tą osobę znamy coraz bardziej. Natomiast jeżeli ktoś wobec mnie stosuje bardzo takie niegrzeczne zachowania, to, to nie ma co tutaj się złościć, nie ma co się burzyć, po prostu stanąć za sobą i powiedzieć stop, ja dziękuję za współpracę, ja nie życzę sobie, nie chcę takich Twoich komentarzy i po prostu odmówić jakiejkolwiek dalszej współpracy, bo ja nie będę się tłumaczyła z kimś, kto będzie mi próbował cokolwiek udowodnić, co jest niegrzeczną na przykład formą rozmowy. Więc moi drodzy, starajmy się zrozumieć, że wybaczenie, że wybaczyć i porozmawiać i być w kontakcie należy z osobami, które chcą tego wybaczenia, potrzebują zrozumienia, <clears throat> chcą z siebie coś dać, bo wzajemne kontakty polegają na tym, że ja daję coś od siebie i ty dajesz coś od siebie. Ty coś zmieniasz, patrzysz na moją perspektywę, ja patrzę na twoją perspektywę.
I wtedy możemy próbować coś zmienić, a nie mm, sytuacja, w której ktoś uważa, że tak powinno mieć miejsce, powinieneś mi wybaczyć, powinieneś to zrobić, tamto zrobić i w ten sposób się zachowywać. Nie na tym polega wybaczenie. Wybaczenie polega na tym, że mam prawo pamiętać, co się stało i wyciągnąć z tego wnioski. Mam też prawo rozumieć, że drugi człowiek nie chce się zmienić. Jeżeli nie chce się zmienić, jeżeli nie rozumie moje, moich wypowiedzi, zamykam dyskusję. Nie ma co tutaj dalej grzebać. Natomiast prześledźcie proszę tę sytuację, kiedy wasze wybaczenie stało się waszym takim orężem do bicia was, takim nie orężem, ale takim, taką łopatą do bicia was po głowie, że znowu zrobiliście coś złego. Dobrze? Wybaczenie to nie zapomnienie. Wybaczenie to pójście dalej, wzniesienie się ponad krzywdy, ale krzywdy, które, z których uczymy się. Uczymy się i jedna osoba, i druga osoba w tej relacji. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za czwartkowy film, który jest dużo krótszy i obejmuje tematy takie prostsze. Zapraszam bardzo serdecznie na niedzielny film. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia.